Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
Listen.
Posłuchajcie.
Listen to me again.
Posłuchajcie mnie jeszcze raz.
Do something for God
Zrób coś dla Boga,
which will keep you alive.
co będzie trzymać cię żywym.
Even the devil could want you not to be there.
Nawet jeśli szatan nie chciałby, abyś był.
Because heaven values your voice.
Bo niebo ceni twój głos.
You will be alive.
Będziesz żywy.
I'm going to repeat that again.
Powtórzę to jeszcze raz.
Listen to me.
Posłuchajcie mnie.
Do something for God.
Zrób coś dla Boga.
Faithfully.
Wiernie.
With all your heart.
Całym twoim sercem.
That even when the devil
I nawet jeśli szatan
wanted to touch you,
chciałby dotknąć ciebie,
he won't have access to you.
nie miałby dostępu do ciebie,
Because you have a reason to live.
bo masz powód, aby żyć, abyś mógł służyć Bogu.
So you can serve God. And heaven have a reason to keep you.
I niebo ma powód, aby trzymać cię, aby mieć ciebie, bo masz znaczenie dla nieba.
Because you matter to heaven. It doesn't matter how you can be delayed in your life.
Nie ma znaczenia, jak mógłbyś być opóźniony w swoim życiu.
You have to know where you are standing.
Musisz wiedzieć, gdzie stoisz.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.